Przed Państwem minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski.
Panie premierze, koleżanki i koledzy, nie pamiętam, abym kiedykolwiek stanął przed wami w czasach aż takiej niepewności. Bo to nie tylko wojna u granic, to także chociażby wybory w Stanach Zjednoczonych, w których stawką dla nas jest stabilność amerykańskich sojuszy. Ale już wiemy, że ktokolwiek wygra, będzie się domagał, aby Europa wzięła większą odpowiedzialność za swoje bezpieczeństwo. Chiny. Nie wiadomo, czy wschodzące supermocarstwo, czy gospodarka, która idzie ku recesji. I nie wiadomo, co lepsze, a co gorsze. Czy lepiej, żeby Chiny interweniowały w wojnę rosyjsko-ukraińską, czy lepiej, żeby tego nie robiły? Rosja nie wymyśliła się na nowo po upadku ZSRR, tylko poszła szlakiem carskiej, sowieckiej ideologii imperialistycznej. Ta zbrodnicza, szalona wojna Putina kosztuje już po obu stronach, szacuje się, milion ofiar. Milion ludzi zabitych lub rannych. I końca nie widać. Ukraina napadnięta, walczy bohatersko, ale już wiemy, że wyjdzie z tej wojny jako niekwestionowany naród, czyli dokładnie to, czego Putin jej nie chciał dać. A Rosji grozi, że jeśli się nie opamięta, to będzie miała kolejną smutę. W Europie też nie jest wesoło. Urzęduję niecały rok, mam już trzeciego francuskiego odpowiednika. Niemcy, wprowadzając kontrolę na wszystkich swoich granicach, zadały cios strefie Schengen, wolności podróżowania po całej Europie. Nasi nacjonaliści, wyobraźcie sobie, kibicują niemieckim nacjonalistom, AfD, której szefowa mówi o terenach byłego NRD jako Niemcach środkowych. Tak mądrze rozkładają swoje sympatie.
I ja mam w związku z tym do naszych rywali jedno pytanie i jedną sugestię. Pytanie następujące. Czy naprawdę chcecie, aby w Niemczech nastąpiła recesja gospodarcza ze wszystkimi tego skutkami dla Polski? A sugestię to taką, że wy się mniej martwcie tym, że Niemcy jeszcze są zwolennikami integracji europejskiej. Wy się martwcie tym, że tam są tacy jak wy, którzy tej integracji chcą się sprzeciwić. A nawet zaprzyjaźnione z nami od 1000 lat Węgry dzisiaj czasami brzmią jak poputcik Putina. Panie prezesie, czy nadal chce pan Budapesztu w Warszawie? Tym większa odpowiedzialność spoczywa na nas. Rok temu zadziwiliśmy Europę i świat, pokazując, że można zawrócić z drogi ku populizmowi, że można wygrać z populizmem. I zrobili to nasi wyborcy, ale zrobiliśmy to także my, tu na tej sali. Jeszcze europejska demokracja nie zginęła, póki my żyjemy. Dzięki temu możemy ratować Europę, ratować Polskę, odsuwać od naszych granic widmo tej wojny. Bo dyplomacja to jest linia pierwsza, linia obrony Rzeczpospolitej i Europy. I przywracamy polskiej dyplomacji jej skuteczność, przywracając profesjonalizację, działając tak jak premier Donald Tusk, który w parę tygodni załatwił odblokowanie wielkich, wielomiliardowych funduszy pokowidowych dla naszego kraju. Ale potrafimy też rosyjskim faszystom na forum międzynarodowym rzucić w twarz ich kłamstwa.
Polska dyplomacja będzie o tyle skuteczna, o ile będzie profesjonalna i o ile będzie stała za nią siła. Zrealizowaliśmy w tym roku 4,3% PKB na obronność. Dzięki mądrej polityce w przyszłym roku 4,7% PKB na obronność, znowu najwięcej w całym Sojuszu Północnoatlantyckim. Bohatersko walcząca Ukraina daje nam bezcenny czas, którego nie wolno nam zmarnować. Daje nam czas na zbudowanie najsilniejszej armii w Unii Europejskiej. Nie przesadzam, to jest w granicach naszych możliwości, ale też czas na dokończenie naszej modernizacji. Jeżeli pod koniec tej dekady zbudujemy polski atom, uniezależniając się energetycznie od Rosji, wprowadzimy mądrą politykę migracyjną i dokonamy trójskoku modernizacyjnego w dziedzinie infrastruktury kolejowej, lotniskowej, to Polska stanie się jak twierdza potężna. Chcę dopisać tylko drobny przypis do tego, co mówił premier o migracji. Nie tylko podniosłem ceny polskich wiz, wprowadziłem w lipcu nowe wytyczne dla polskich konsulatów. Proszę sobie wyobrazić, że musiałem wprowadzić wymóg po rządach PiS-u, że jeśli ktoś chce studiować na polskiej uczelni, to musi pokazać maturę swojego kraju. Znaczy, każdy z was, jeśli poszliście na studia, musieliście pokazać polską maturę. A PiS tolerował sytuację, w której obcokrajowiec mógł uzyskać wizę studencką, co nie znaczy pójść na studia w Polsce, bez pokazania matury. No, czy świat coś takiego widział? Nie będziemy tego tolerować. To, co mówię, jest do osiągnięcia, ale pod jednym warunkiem, że rządowi Donalda Tuska nie będzie ktoś ciągle wkładał kija w szprychy.
Wetował, złośliwie wysyłał do tak zwanego Trybunału pani magister Przyłębskiej, że nie będzie blokował chociażby mianowania polskich ambasadorów. Potrzebujemy gwaranta ciągłości państwa, który potrafi rozróżnić interes państwowy od partyjnego, który ponad swoje interesiki czy kompleksy będzie stawiał interes państwa. Jeszcze niecałe 300 dni. Spotkałem się w ostatnich dniach z sympatyczną grupą pań i panów z Mroczy, blisko mojej rodzinnej Bydgoszczy. Bo zgadzam się z Rafałem Trzaskowskim, że Polska jest wszędzie i że potrzebny jest nam szacunek, wrażliwość, reprezentowanie interesów wszystkich Polek i wszystkich Polaków. Chcę przypomnieć na koniec słowa wielkiego polskiego patrioty Jana Nowaka-Jeziorańskiego, który pomógł nam przy ratyfikacji traktatu o rozszerzeniu NATO w Senacie Stanów Zjednoczonych, dzięki czemu dzisiaj jako członek NATO skutecznie odstraszamy Putina. Nie czas na zagrywki, gdy stawką jest Polska. Niech te mądre słowa kuriera z Warszawy będą naszym przesłaniem ku bezpiecznej, zamożnej, potężnej Polsce. Dziękuję bardzo.